Już?
Tak.
Witajcie. Ten film jest wyłącznie przeznaczony dla tych.
Dla aktorów, którzy...
Dla aktorów, którzy wchodzą do
Do kostiumów.
Do kostiumu. Ja w tym przypadku mam tylko głowę, znaczy maskę i posłuchajcie. Gdzie to miałem?
Śruba.
Teraz pokażę wam, jak to zrobić, żeby się nie zatrzasnąć.
Dobra, wait, ja teraz zrobię cięcie. Odkręcone, no.
No.
To teraz tak, kamera do środka.
I patrzcie.
O kurde, cała śruba.
No po prostu nie było oparcia, słuchajcie, więc dlatego śruba wyleciała.
I tak oto właśnie trzeba odkręcać każdą taką śrubkę, bo inaczej nie będzie.
Tak? Nie, nie trzeba, nie wolno.
A No, nie wolno.
Trzeba każdą upewnić się
Że przykręcona jest.
i nie wchodzić, i nie wolno wam wchodzić do takiego za mokrego kostiumu.
I ogółem...
I zapomniałem powiedzieć, że jestem nowym aktorem tego kanału, więc dajcie dużo lajków. No, to możemy już
I pokaż, jak to będzie ogółem wyglądać, kiedy zamkniemy taki hełm.
tak o. Czekajcie. Po prostu nie było teraz będzie dobrze pewnie zamknięte.
Kurwa. Kurwa. Chłopie. <laughs>